Siema, z tej strony Volter, witam was dzisiaj pięknie w kolejnym e, odcinku z The Foresta. I dzisiaj mam zamiar nie siedzieć sobie cały czas w bazie, jak to robiłem przez ostatnie dwa odcinki, że sobie coś robić i ulepszać, tylko dzisiaj zamierzam sobie pójść, zamierzam sobie dzisiaj pójść po, mm, wydaje mi się, że czekan i piłę motorową, ale chyba jeszcze piłę motorową nie w tym odcinku. Dobra, drzewo sobie tu już pierwsze leci, ja się jeszcze muszę w ogóle obmyć z tej, tej krwi całej, nie wiem skąd ją w ogóle mam, może z poprzedniego odcinka, no i tak, e, aha, tak, okej, aha, tu mi, ach nie, to, to nie jest, to jest po prostu tak, dobra, okej. Kolejna to ty, bo ja w ogóle jestem głodny strasznie, muszę coś zjeść, o właśnie, i jeszcze coś zjeść, ach, wezmę sobie tą nogę akurat, Am. O, proszę, aż fula mi dała ta noga, świetnie. Dobra, tu mi cały czas ten pniak rośnie, wolałbym, żeby on, wolałbym, żeby on mi tutaj nie rósł. No właśnie. No i tak by było lepiej, dobra. Zetniemy sobie jeszcze jedno drzewko, no i ruszamy w podróż za czekanem, który, o ile się orientuję, znajduje się mniej więcej w okolicach... Oj, dobra. Który się znajduje mniej więcej w okolicach y, tego wielkiego, tej dziury, tego leja krasowego. A więc tak, zbieramy sobie wszystko, tu jeszcze sobie rozpalę ognicho, żeby mi tu się wszystko pięknie, ładnie fajczyło. Pyk, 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 pach, pach. Proszę. No i proszę, mamy dwanaście na tyle kłód. Wydaje mi się, że jeszcze jedno, o, proszę, kolejne kłody. <laughs> Tutaj sobie gdzieś leżały. Pyk, pyk. No i brakuje nam łącznie dwóch kłód do mm, ukończenia tych dwóch wież, takich jakby zwiadowczych, które sobie wcześniej zaprojektowałem poza odcinkiem, bo sobie pomyślałem, że nie ma co tak zbierać drewna, no to przecież nie jest oglądanie, przecież byście się tu zanudzili na śmierć, jakbyście patrzyli, jak tutaj siekam cały czas te drzewa, to trzeba coś urozmaicić, więc postanowiłem, że pominę ten etap projektowania i budowania. Proszę, dwie kolejne kłody, które sobie od razu włożę do moich pięk-, pięknych saneczek. No i gdzie tu były jeszcze dwie kolejne? Pyk, <clears throat> pyk, świetnie, świetnie. No i dobra, zamykam sobie oczywiście moją bramę. No i tak. Pyk. I pyk. Proszę bardzo, tak się prezentują te oto wieżyczki. No i tak, y, oczywiście planuję tutaj jeszcze zrobić e, wejście, hmm, nie platforma na drzewie, tylko tutaj miałem, o, lina do wspinaczki, proszę. Pyk. Pyk, o tak właśnie o to mi chodziło. Jeszcze jedna lina do wspinaczki. No i proszę. Teraz sobie możemy, a tutaj mi ten Co tu tak? O, tak, siema. O, uciekł mi akurat. Rozwala sobie, o właśnie o to chodziło. No i jak wejdziemy sobie na górę, no i zobaczymy, co w ogóle tutaj cokolwiek widać. Mm. No, powiem wam, że nawet coś widać, nie jest aż tak źle. Dobra, bez żadnego przedłużania teraz się przejdziemy, w ogóle tutaj mogę sobie tak przejść z tej wieżyczki na tej, aha. No i jeszcze co tutaj planuję zrobić? E, planuję zrobić tutaj kładkę z drzew, czyli chciałbym zrobić to w, proszę, ten sposób i... Halo? O. Proszę. Tutaj zrobię sobie takie, takie przejście na tym, no ale to tutaj sobie jedynie z tych dwóch kłód mogę dodać, no ale to już ym, nie teraz, bo teraz oczywiście sobie planuję wyruszyć po e, czekana, który znajduje się gdzieś tam w okolicach e, leja krasowego. Tak więc no ja już pędzę. No proszę, to jaskinię będę sobie musiał kiedyś zwiedzić, pamiętam, może zapamiętam sobie o to, to miejsce. No nie no, myślałem, że mnie nie zauważysz, no. Nie chcę się z tobą bić, idź, proszę cię. Ja chcę sobie iść spokojnie, poczekam, ty mi tu przeszkadzasz, no. Idź. Nie chcę się z tobą bić. Tutaj w ogóle te króliki latają. Wszystko inne. Mam nadzieję, że ona mnie nie goni. Byłoby to dla mnie, nie ukrywam, bardzo wygodne. Dobra, tutaj sobie mijam. No musi za mną biegnąć cały czas. No ja nie mogę, odczep się ode mnie, proszę cię. Dobra, ciu, ciu, schodzimy sobie. No to jest Karpi, chyba dała mi spokój, ale jeszcze nie byłbym tego taki pewien. Mm, dobra. Idziemy sobie tutaj. No i gdzieś tutaj mniej więcej za chwilę powinien się nam e, ukazać piękny lej krasowy, którego nie wiem dlaczego jeszcze nie widzę. Przecież z, tutaj powinien gdzieś się gdzieś być już. O, jest! Ja już go widzę. O, no i moja postać się strasznie zmęczyła. No i dobra, proszę bardzo, tutaj się znajduje lej krasowy. On jest potrzebny tam do zakończenia mm, gry. Tak więc co? Ja sobie od razu oczywiście pędzę naokoło tego leja krasowego, bo charakterystycznym miejscem, gdzie się znajduje jaskinia, w której jest czekan, są takie, no, dwa niewielkie mm, namioty koło właśnie tego leja krasowego. Także widzimy się za chwilkę, jak wam to znajdę.
Okej, ja już namioty znalazłem. Okazało się, że nie musiałem w sumie daleko wędrować, bo wystarczy, że y, przewędrowałem sobie z miejsca, o, tam, gdzie wam właśnie palcem pokazuję. Przeszedłem sobie tutaj, tu, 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 tu i tutaj sobie stanąłem. Jestem właśnie w tym miejscu. No a mm, te całe namioty są właśnie w tym miejscu. I tutaj będziemy schodzić po czekan. Do tej oto jaskini. Tu się mogę zapisać w ogóle? W tym namiocie? Nie, nie mogę. No jak więc co? Schodzimy. Dobra, już jestem po krótkim cięciu. No i co? Schodzimy sobie w dół w głąb tej jaskini. O kurde, ale ciemno się robi. Kurde, mało tu strasznie widać, dobra. Mm, co tu mamy? Czaszki, świetnie. A, już więcej ich nie uniosę, super. Mm. Dobra, tu mamy kolejne zejście na dół. Trochę się mm, obawiam, czy tam przypadkiem na dole nic na mnie nie będzie czekać. Okej, tutaj jeszcze jest spokojnie. Mm. Mhm. Ciekaw jestem, czy tam coś na dole mnie spotka. Wydaje mi się, że chyba tak. O ile się niestety orientuję. O, to już zszedłem. O, proszę. <laughs> Można sobie rozpalić ognisko. Nie wiem w sumie po co to zrobiłem. No ale oczywiście mniejsza z tym. No i dobra, zastanawiam się, w którą stronę mm, iść. Czy tutaj w głąb w tą, czy może w tamtą. A nie, to tu nic nie ma. A, to lecimy sobie tutaj w takim razie. Niestety y, jest mały problem, ponieważ y, nic tak naprawdę nie widzę. Jeszcze raz sobie będę musiał... Aha, to tam się w tamtą stronę idzie. Czyli dobra, nurkujemy troszkę w dół od siebie. Tutaj. I teraz do góry. Proszę, żebym wypłynął. Dobra, jestem. Super. Zapala... I... Nie gadajcie, że tu jest mutant. A nie, są te dzieci. Dobra. Mm. W sumie nie aż tak źle. Dobra. Szybko, żeby mnie to nie dźgnęło, bo to mocno bije. Jeszcze ty. Jeszcze tu jedno słyszę. O, tu mam... O, tutaj jest, świetnie. Giń. Dobra, świetnie. Mm, zdźgaliśmy sobie te małe dzieciaki. Co my tutaj mamy? O, świetnie, możemy sobie grę <coughs> zapisać. Oczywiście zrobię to, ale tylko na drugim slocie. W razie czegoś, jakby się coś stało. No i dobra, idziemy sobie tutaj w tą stronę. Przyciskamy się tutaj przez tą szczelinę. O, proszę! Już jesteśmy W głąb tego leja całego krasowego. O kurde. <laughs> Nie spodziewałem się, że już aż tak głęboko zeszliśmy. Jesteśmy już w połowie, ale fajnie. Dobra. Co my tu mamy dalej? Tu sobie oczywiście idziemy na kucaku. Mamy dużo stolików. O, świetnie. Alkohol i leki. Wiecie co ja sobie zrobię to? O, w ten sposób. Żebym sobie wziął leki. No i sobie narobię troszkę tych mołotowów. Pyk, pyk, pyk. Pyk, pyk, pyk. O, jeszcze jeden alkohol. No to jeszcze jeden mołotow w takim bądź razie. Świetnie, dobra, mamy już troszkę alkoholu. Mm, tych stolików nie mogę nic zrobić. Ile tu jest patyków? Bardzo fajnie, bardzo fajnie, cieszę się. O, i proszę, drzewko. O, tutaj się znajduje na tym rysunku taki X, który oznacza yy, część do pistoletu skałkowego, ale o tym na razie wolę nie mówić jeszcze. Dobra, tu mamy co dalej? O, flary, świetnie. Tego mi w sumie brakowało. Niszczymy sobie tutaj te pudełka. Co my tutaj jeszcze mamy? Mm, namiocik, w którym nic nie ma i przy którym również e, nic nie ma. A więc dobra, idziemy sobie mm, dalej i tutaj coś... Tak, jest tutaj takie, takie przejście, tutaj się trzeba przecisnąć. To co, przeciskamy się. No i halo, coś tutaj jest, czegoś mi się mam obawiać, mogę się tutaj jakoś, nie wiem... No, jeszcze się nie mogę opłukać. Co my tutaj mamy? Halo, dzień dobry. Ktokolwiek tu jest. Hmm. W sumie przy takim zejściu to... Oho, tutaj są chyba kanibale. Tak, przy takim zejściu tutaj nie ma co. Oho, płody na mnie idą. Dobra. Gincie. Oho, i są e, kanibale. Coś, czego się naprawdę obawiałem. Kurde, kurde. Nie chcę tak się bić, bo może mnie od pleców jeszcze jeden wziąć, bo tam jest chyba jest dwóch. Z tego co się orientuję. Dobra, jeden już leży. Proszę mi zapalić zapalniczkę. Tu jest chyba jeszcze jeden. Mm, nie? Mi się wydawało, że to było ich więcej. A nie, jeden był. A, to świetnie. Czemu mi ta zapalniczka tak co chwilę gaśnie? Dobra. Powalimy sobie troszkę w niego. Może niech to nam coś sypnie. O, proszę, ile kaski, ile wszystkiego, ile fantów. Dawaj jeszcze więcej.
No, chyba już nic tam więcej nie wysypię, dobra. Uuu, tu ma... Patrz, jakie to jest w ogóle zejście w dół. No, ja bym wolał nie spaść. A, proszę się tu przycisnąć, idziemy dalej, dalej. A. Proszę, proszę. O, to jest w ogóle... <gasps> O kurde. Tego się w ogóle nie spodziewałem, że tutaj jest w ogóle jakaś dziura. Naprawdę, w ogóle się tego nie spodziewałem. Po prostu sobie tak, a myślę, a, jolo, skoczę. No i sobie tak oto skoczyłem. Coś tutaj jest? Mm, nie, tutaj nic nie ma. No to co, chyba idziemy dalej. Mm, tutaj wzdłuż tego wąskiego, bardzo wąskiego przejścia. Hmm. Coś słyszałem, co, że coś tam jest, także... Mm, wezmę sobie do ręki... A nie no, w sumie już mogę. Koktajl Mołotowa. I może akurat coś mi się tutaj uda odpalić. Oczywiście. Oczywiście, że tutaj są. Miałem rację. O nie, nie trafiłem. No, pal się, halo. O ty kurde. <gasps> Staminy nie mam. O nie. Zły pomysł. Bardzo, ale to bardzo zły pomysł. Szybko. Na górę. Coś tu mnie jeszcze spotka? Nie. Okej, tutaj sobie możemy tak troszkę mm, odpocząć i za ten czas sobie zjem chyba jednego batonika. Mm, tak jest, no i tak. Co my tutaj mamy? Jest tutaj dużo y, tych płód i mamy tutaj jeszcze kanibali, co mnie bardzo niepokoi. Mm, dobra, no zejdę sobie może jakoś bardziej o tutaj, w ten oto sposób i... Dobra. On w ogóle się zaciął jakoś, nie wiem jak. Dobra. Pięknie. Jeden padł. O ty kurde. Patrzcie, jakie to, jakie one są twarde strasznie. Już się nie spodziewałem, że no aż tak wytrzymałe. Dobra, giń. Dobra, pięknie, tego już mamy. No i co? Chyba clean, chyba trzysta mi się wydaje. Dobra, o tu jeszcze troszkę patyków, już nie mogę unieść. No i proszę bardzo, mamy czekan. Nasz główny cel e, podróży. Oczywiście zabieram sobie go do ekwipunku. I w ogóle można nawet chyba za pomocą niego gdzieś wyjść. Halo, proszę. E, przecież klikam, nie wiem, o co chodzi. Tak oto wygląda wspinaczka na czekanie. Teraz tak troszkę w bok. No i dobra. Pyk. No i pięknie. Coś tu mnie jeszcze dalej czeka? Coś jeszcze tutaj na mnie czeka? Jakieś niespodzianki? <gasps> Oj, i to ile niespodzianek?
To są te szare? Tak, to są te szare. Kurde! Za dużo ich tu. No ale przecież nie cofnę się. O! Ty! Kurde. Dobra, ten już nie żyje. Dobra, ten zginął. No i tutaj chyba słyszałem jeszcze gdzieś jednego. Odsuń się. Dostał! Dobrze. Halo, zapalniczko, proszę się zapalić. Dziękuję bardzo. Kurde. A one, oni są jacyś słabsi. Już tamtych to musiałem walić cały czas, cała stamina mi musiała zlecieć na jednego. Znaczy, z tymi to nie było takiego w sumie aż wielkiego problemu. O kurde, ale creepy, dobra. Mm, co my tu mamy? Chyba nic nie mamy na razie. Mm, dobra, zejdziemy sobie jeszcze tutaj troszkę dalej. Więcej patyków, nic szczególnego. O, proszę. Kolejny pasażer. O. Tutaj sobie wejdę. O, rybki sobie normalnie pływają. Hm, wykorzystam <laughs> sobie to. Akurat może mi się jakoś uda złowić. A, za daleko chyba są. A ja tak też nie podejdę, bo... No właśnie, ja tak nie podejdę, dobra. No nic. Innym razem. <laughs> Innym razem sobie yy, zdobędziemy pokarm. O, batoniki. Proszę bardzo. To my, tutaj mamy kolejną czachę. No i co my tu mamy? O, można czekanem sobie wyjść. Świetnie, ja to od razu zrobię. Pach, pach, bach. Dobra, kurde, stroma ta ściana. Troszkę w lewo, znaczy prawo. O, świetnie. Teraz do góry. Teraz jeszcze w lewo. No i świetnie. Tyle już wystarczy. Dobra, co my mamy? O, proszę bardzo. Mamy tutaj linę, mm, patyki i wyjście do góry. Moje zbawienie, dziękuję bardzo. <laughs> Tak jest. Dobra, od razu sobie mm, wyjdę. Ach, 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 kurde, trochę to idzie opornie, no bo moja postać w ogóle nie ma staminy. A jak się zatrzymam? Hmm. To w sumie odregeneruje jej się troszkę, no ale wolę szybciej już tam wyjść na górę. Oho. Czy będzie dzień, czy będzie noc? To się okaże. I... Jest... dzień. Gdzie ja jestem?
Co? Który, którędy ja tu wyszedłem? Ty, bo jakby nie wiem, gdzie się znajduję. A, tam jest Laker sobie. Aha, czyli to jest jakby po drugiej stronie jestem tutaj tego. A, to dobra. To dobrze, dobra. Mniej więcej wiem, gdzie jestem, tylko nie wiem, czy... Yy, nie wiem, czy to jest... Czy się robi dzień, czy się robi noc, ale boję się, że się robi noc i wolałbym zasuwać do bazy szybko. Bo nie chciałbym wracać w samym środku nocy do bazy. To się chyba robi noc, mi się wydaje. Dlatego też szybciej sobie będę wracał. O! Proszę bardzo, co my tu mamy? Strzały! O proszę, ile tych strzał? Więcej, jeszcze, wow. O, flary, których już nie mogę unieść. Kolejne flary. Kolejne i co, jeszcze strzały będą jakieś? O, proszę mi tą, kurde, walnąć. Nie, dalej flary, o. No to dobra. O, jeszcze kolejna waliza. Jest oczywiście z ubrankiem, nic szczególnego. Hmm. Mm. Bardzo niefajna sytuacja. Nie lubię w takich okolicznościach. Ale się nagle ciemno zrobiło. No to pięknie. Czeka nas powrót do domu. Błagam, żeby mi nic nie spotkało tutaj. A ty, Sarenko, co? Co tak biegniesz? Dobra. Bieramy sobie oczywiście. No nie. Wiertara się odpaliła. Mam nadzieję, że tego tak nie słychać jak u mnie. <laughs> Dobra, przepłyniemy sobie na spokojnie. Kurde, boję się strasznie. Nie lubię tak w nocy wracać. O, proszę. Przy okazji sobie królika upolowaliśmy, świetnie. Oczywiście sobie... <gasps> O nie. O nie. O nie. O nie. Proszę, przybiegnijcie sobie po prostu. Okej, dobra. Eee, będę sobie szedł tak bardziej troszkę brzegu, bliżej brzegu. Nie, kolejni. Raz, dwa. Czterech naraz? Naprawdę?
No nie. A do domu jeszcze kawałek. Postanowiłem sobie, że będę sobie szedł tak mm, bardziej mm, bliżej y, wody, bo oni tak raczej... Oni też biegną przy wodzie, ale jak już jest na przykład, wiecie, plaża. A tak to sobie postanowiłem, że sobie będę tak sobie na spokojnie szedł. O nie, proszę. Dobra, okej, już troszkę się uspokoiła wiertara. Przepraszam z góry. <laughs> Na te wszystkie dźwięki i tak dalej. Ale nie, ej. My już jesteśmy praktycznie w domu. Tutaj jest ta rzeczka. Wychodzimy sobie tutaj po skarpie i tu już jest nasza, tu już, tutaj już jest nasza baza od razu. Królik. No i proszę, kolejny królik. <gasps> Oj, nie. Czemu teraz? Czemu akurat teraz? Czemu akurat teraz? Czemu akurat teraz? Może jak sobie na kucaku będę szedł. To mnie nie zabiją. Może mnie nie zauważył. Nie, no proszę, naprawdę. Nie no. Co ta, czemu to akurat teraz tak musi wiercieć? <laughs> Naprawdę. Dobra. E, robię cięcie i za chwilkę się zobaczymy. E, Okej, jestem już z powrotem. Wejdziemy sobie oczywiście w dół. Bardzo mnie niepokoi jedna rzecz, mianowicie dosłownie przed chwilą słyszałem y, krzyki kanibali, a teraz nagle jakoś to wszystko ucichło. Co mi się bardzo nie podoba. Bo przed chwilą słyszałem tutaj, jak się gdzieś darli, jak gdzieś byli, nie wiem, w pobliżu. Jakby krzyczeli po kogoś. Hmm. Ja na pewno poza obręb swojej bazy nie będę wychodził, to to jest od razu pewne. Hmm, no i co mogę w takiej sytuacji zrobić? Mogę oczywiście w tej sytuacji poza... No super, jakbym jeszcze trafił, to by było przewspaniale, no ale no nic. Zby setnę sobie oczywiście to drzewo, które sobie, które, które, oje, nie mogę się wysłowić, które sobie tutaj stoi, idealnie na środku mojej bazie. Oczywiście znowu musi być wiercenie. Okej, troszkę się y, uspokoiło. Ja sobie oczywiście pozbieram te, um, te wszystkie kłody. No i sobie oczywiście dołożę tutaj mm, na górę. No nie, teraz, <laughs> teraz młotkiem. Kurde. Czemu akurat jak nagrywam muszę mieć takie dźwięki? No i znowu wiercenie, świetnie. Dobra. Zobaczymy się za chwilkę, jak to wszystko się uspokoi. Jeszcze mojej postaci jest zimno akurat. Cisza. Spokój. A że ja się zapytam, co on tu robi? Jakim niby prawem on tutaj wszedł? Przecież zagrodzony, przecież jest zagrodzony z wszystkich stron. Jak ty się tu znalazłeś? Jeszcze mnie chce bić. Nienormalny. Jakim prawem, którędy ty się tutaj dostałeś? Gdzie on? Co? To on jakoś tutaj sobie tak przechodzi. To nie, tu on tu jest. I co?
O co tu chodzi? Nie rozumiem tego. Proszę mi dać sobie tą rękę. Zjem sobie oczywiście. No co? Jakim prawem? Jakim cudem on sobie normalnie, kurde, przechodzi przez mury moje? Ja się pytam, jakim prawem? Idziesz tu i się tu fajsisz. Ja idę zobaczyć to. No przecież to jest niemożliwe. Gdzie tu, nie wiem, jakoś się da przejść? W sumie z tego pniaka? Nie no. Nie no, z tego pniaka to choćby się chciało, tu się nie da. Ej, co? Naprawdę? Ja, yeah, ale to jest zbagowane. A nie, czekajcie, ja minąłem ten. <laughs> Dobra, korzystając z okazji, już tutaj jesteśmy, mogę sobie dać, o. Tu sobie mogę też dać linę, czemu by nie? Tak samo, o proszę, w tym oto miejscu. A nie mogę tu wyjść sobie też, żeby dać linę. No tak, z dziesięciu szmatek się bodajże kraftuje, a potem ośmiu linę. Oczywiście sobie tutaj wchodzimy do góry. Nie wiem, jakim prawem on się tutaj dostał. Zagrodzony jest z wszystkich stron. Dobra. Widzimy się, jak już będzie rano, więc pyk, pyk i dobra, już jestem z powrotem, jak już mamy e, piękny dzionek. Oczywiście mojej postaci się tak nie chce zbytnio jeść ani nic, no bo to... Hm, my to niedawno wstaliśmy. Teraz właśnie jak tutaj patrzę, to też się już dzień y, pomału robi. Korzystając z tej chwili, y, zetnę sobie oczywiście to, to drzewko na dokończenie tamtego mostu. Znaczy no, na dokończenie tego łączenia z jednej platformy na y, drugą oczywiście, o to mi chodziło. Dobra, pyk, pyk, jeszcze dwie y, kłody. Raz, dwa, proszę bardzo. No i uwaga, można w końcu sobie przejść, zobaczyć. Dzień dobry, witam, witam. No i pięknie. Mm. Można sobie tak przejść, zobaczyć. No świetnie, mi się to mm, mega podoba. Jestem naprawdę z tego bardzo zadowolony. Tutaj jeszcze by się przydało zrobić tutaj takie jedno i tutaj takie drugie i to będzie tak dalej. Mm, zwodzone i tak dalej. No ale tak, hmm. Cóż mogę powiedzieć? Cel na dzisiaj y, jako zdobycie y, tego mm, czekano, czekanu.
Mogę w ogóle bić czekanem, ale fajnie. Mogę się nad nim blokować, śmiesznie. Yy, nasz cel odcinka, czyli zdobycie czekanu. Yy, wypełniliśmy nasz cel. Dobra, co my tu mamy? A tu nic już nie ma, dobra, okej. Wypełniliśmy nasz cel, zebraliśmy czekan. W następnym odcinku wydaje mi się, że pójdziemy sobie po e, piłę motorową. Kurde, czemu tu są takie dziury? Takie między tymi. Nie wiem, ani to nie jest zniszczone, ani nic. W sumie nie, nie mam pojęcia dlaczego. Mm, sobie można wejść. Hmm. Coś za spokojnie te odcinki. Mało już kiedy mam naprawdę takie wjazdy, że wiecie, od kanibali, na przykład, nie wiem, do bazy mi się walą, bo chcą się tam dostać. Hmm. Nie wiem, dlaczego tak jest. Jak sobie kiedyś na przykład grałem z kolegą, to normalnie co chwilę były jakieś wjazdy tutaj, a tutaj jak gram sobie single player, jakoś tak mi się wydaje, że bardziej jakoś, nie wiem, spokojniej. Mi się wydaje, że bardziej jakoś spokojniej jest. No dobra. Korzystając z tego pięknego wzgórza, tutaj zakończę dzisiaj odcinek. Nie zapomnijcie o łapce, subskrypcji. Aha, i tak w razie w, jak tu jest na przykład, tam jest główna wioska kanibali, tam jest strona, jak idziecie sobie tutaj, tu jest ta moja baza, no i oczywiście od mojej bazy, tutaj od mojej bazy idź sobie tu, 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 tutaj brzegiem, tą stroną, tam jest, tam, tam jest y, mały namiot. W tamtą stronę, o tam dalej, tam prosto, tam są namioty, przy których będzie piła motorowa, w którą się wybierzemy w następnym odcinku. No a idąc sobie tutaj, tamtą drogą, za lejem krasowym w tamtym oto miejscu, znajduje się czekan. Dziękuję bardzo za oglądanie. Jeśli o czymś zapomniałem lub, lub czegoś bardzo istotnego nie powiedziałem, dajcie mi znać w komentarzu. Ja wam za oglądanie dziękuję, no i trzymajcie się, cześć!